Karina F. pochodziła z Rumunii. Za sprawą mieszanych rodziców, bo tata był Azjatą, a mama Bułgarką, dziewczyna miała nietypową urodę i dla wielu mężczyzn z pewnością była kobietą atrakcyjną. W momencie tych wydarzeń miała dwadzieścia dziewięć lat, nieudane małżeństwo za sobą. Miała też syna, ale po rozstaniu z partnerem zostawiła go pod jego opieką, a sama wyjechała do Niemiec. Jej przygoda z tym krajem nie trwała jednak długo. Zaczęło się od problemów z zatrudnieniem. Karina nie znała języka, a co za tym szło, mogła liczyć na posadę u swoich rodaków. Jednak zazwyczaj była to praca w jakimś imbisie albo sprzątanie biur i domów. Żadna z tych posad nie była dla niej satysfakcjonująca, więc postanowiła żyć na koszt państwa. W świecie głośno jest o tym, że w Niemczech pieniądze rosną na drzewach, a socjal wystarczy na to, żeby kupić nowe auto. Wierząc w ten stereotyp łatwego życia, który umarł wraz z odejściem marek, Karina wierzyła, że odniesie sukces. Jednak szybko została sprowadzona na ziemię. Dostała socjalne mieszkanie, zasiłek dla bezrobotnych i kilka dodatków wypłacanych przez niemieckie urzędy. Ale to wystarczyło jedynie na podstawowe potrzeby. Samotna kobieta nie tak wyobrażała sobie życie na zachodzie. Z Niemiec praktycznie uciekła. Szybko narobiła sobie długów, których nie była w stanie spłacić. Pod płaszczem nocy spakowała swoje rzeczy i autobusem wyjechała do Polski. W Warszawie było jej zdecydowanie łatwiej. Przede wszystkim znała język. Choć nie mówiła płynnie, to mogła się swobodnie komunikować i rozumiała, co działo się wokół niej. Szybko też znalazła zatrudnienie w jednej z bułgarskich restauracji.
Stanowisko kelnerki było dla niej zdecydowanie lepsze niż sprzątaczka w domach bogatych Niemców. Zresztą i tak traktowała to jako przystanek. Krótki epizod, bo ambicje tej dziewczyny sięgały znacznie wyżej. Od początku zaangażowała się też w życie towarzyskie. Odwiedzała samotnie wiele imprez, dyskotek i pubów z nadzieją, że wypatrzy ją w tłumie jakiś bogaty mężczyzna, który będzie w stanie zaspokoić jej wymagania. Te finansowe, bo innych nie miała. Partner mógł być starszy od niej, młodszy, piękny lub brzydki. Nieważne, byleby był bogaty. W ten sposób poznała Marka, właściciela kilku sklepów z markową odzieżą. Był przystojny, miał drogi samochód i własne mieszkanie w centrum miasta. Był też typem podrywacza, który nie za bardzo chciał angażować się w stałe relacje. Na ogół spotykał się z kobietami na chwilę i później zmieniał obiekt zainteresowań. Jednak ich znajomość od początku wyglądała na wyjątkową. Ona prawiła mu komplementy, zapewniała o swoich poważnych planach na przyszłość i spełniała jego pragnienia. Dla Marka było to również coś nowego, czego do tej pory nie doświadczył. Poza doznaniami w sypialni czuł, że Karina jest dla niego. Nie była kolejną pustą dziewczyną z klubu, która wpadała tylko na noc. Ta wydawała się szczera i dająca z siebie znacznie więcej niż jej poprzedniczki. Mógł z nią porozmawiać na wiele tematów, a w dodatku jej uroda była zabójczo przyciągająca. Marek poczuł, że może zmienić swoje życie. Karina stała się ważną częścią jego dnia. Wysyłali sobie serduszka, spotykali się na randki i spacery. Jakiś czas później Marek zaproponował, aby dziewczyna się do niego wprowadziła. Dla niej był to kolejny punkt, który odhaczyła w swoim notesie. Czuła, że mężczyzna się w niej zadłużył i zamierzała to wykorzystać. Pewnego dnia postanowiła powiadomić swojego ukochanego, że musi wyjechać do Rumunii. W Polsce nie może się utrzymać sama, a praca kelnerki pozwala jej na opłacenie rachunków i niewielką kwotę, którą wysyła co miesiąc rodzinie.
Marek był szczerze zaskoczony tym wyznaniem. Do tej pory widział w niej obrotną, raczej nie narzekającą na brak gotówki kobietę. Prawda okazała się zupełnie inna i aby zatrzymać Karinę przy sobie, postanowił, że zatrudni ją w jednym ze swoich sklepów, zaoferował też znacznie wyższe zarobki niż w restauracji. Karina przystała na tę propozycję. W pracy stawiła się tydzień później. Najpierw namówiła chłopaka, aby zabrał ją gdzieś na krótkie wakacje, żeby mogli odpocząć i pobyć razem. Padło na Hiszpanię. Marek sponsorował wyjazd i cały pobyt. Karina czuła się jak w raju. Spełnił się jej polski sen w stolicy. Marek pochodził z bogatej rodziny. Jego ojciec wiele lat wcześniej rozkręcił biznes, który przyniósł ogromne zyski. Import drogich, ekskluzywnych ubrań damskich okazał się strzałem w dziesiątkę, a klientki przyjeżdżały z całej Polski, aby ubrać się u tego człowieka. Później interes nieco zwolnił, a zyski nie były już tak imponujące jak kiedyś, ale wciąż znacznie przewyższały średnią, co pozwoliło Markowi kontynuować biznes ojca i czerpać z niego potężne pieniądze. Dla jego rodziców nie było bez znaczenia, że syn w końcu się ustatkuje. Wieść o tym, że zamieszkał z kobietą i co weekend nie spędza w klubach, była bardzo pozytywna. Rodzice bali się, że syn nigdy się nie ustatkuje, a pieniądze zepsuły jego wartości. Teraz trafił na kobietę, która miała sprawić, że trzydziestoczteroletni chłopczyk zamieni się w prawdziwego mężczyznę i stanie się głową rodziny. Karina nie chciała wiązać się w żaden formalny sposób. Uważała, że nie jest to jej do niczego potrzebne i nawet bez tego można być rodziną. Może kiedyś doczeka się dziecka, to wówczas wróci do tematu ślubu. Na ten moment nie chciała o tym nawet słyszeć. Jej zachowanie nieco się zmieniło. Choć wciąż się pilnowała, to coraz częściej wykazywała obojętność niż zainteresowanie. Ponadto pracownice sklepu, w którym pracowała, ciągle narzekały na atmosferę. Od kiedy Karina przyszła do pracy, to zrobiła się napięta i nerwowa. Kilka razy kobiety z najdłuższym stażem poruszały ten temat w obecności szefa, ale ten ucinał rozmowę, twierdząc, że wszystko jest w porządku.
W gruncie rzeczy nie było. Karina, choć nie pełniła funkcji kierowniczej, wydawała polecenia. Czuła się w pełni kompetentna do tego, aby zarządzać sklepem. Praktycznie zmieniła wszystkie panujące w nim od lat zasady. Wystrój, wystawę, a nawet układ półek i wieszaków rozstawiła według swojego pomysłu. Szybko też popadła w konflikt z pozostałymi współpracownikami. Sprawdzone zasady, które funkcjonowały od lat, teraz straciły sens. Gdy do sklepu przychodziły klientki, które wyglądały lepiej od niej, robiła się wulgarna i niemiła. Krytykowała dobór kolorów, biżuterię, a nawet makijaż robiących zakupy kobiet. W ten sposób wiele z nich przestało odwiedzać sklep. Skoro Karina przedstawiała się jako właścicielka lokalu, to nie było sensu interweniować u Marka. Rynek jest pełny takich rzeczy, więc kobiety poszły do konkurencji. To szybko dało odczuć się w liczbach. Inne sklepy funkcjonowały bez zarzutów. Wrocław, Poznań, Gdańsk czy Białystok notowały rekordy sprzedaży, a Warszawa stanęła na skraju bankructwa. Marek zaskoczony wynikami zrzucił winę na swoje pracownice. Według niego, co potwierdzała Karina, ludzie są zazdrośni o nią i robią wszystko, żeby się jej pozbyć. Marek zaślepiony miłością nie chciał słuchać argumentów, że to jego kobieta jest powodem złej kondycji sklepu. Nie działały na niego nawet argumenty, że jego kobieta wynosi torby drogich ubrań, a część z nich później nie nadaje się do sprzedaży, ponieważ są brudne lub spryskane perfumami. Jedna z pracownic wprost zapytała, czy to nadal ekskluzywny sklep, czy lokal z używaną odzieżą. Marek przemyślał sprawę. Poradził się też ojca, który jasno dał mu do zrozumienia, że nie wolno łączyć uczuć z pracą. Ta zależność nigdy nie prowadzi do czegoś dobrego. Skoro do tej pory sklep działał należycie, personel od wielu lat się nie zmieniał, a teraz nagle wszystko się sypie, to możliwe, że problem leży po stronie, której on nie chce zobaczyć. Tego dnia rozmowa Marka z Kariną zamieniła się w kłótnię. Awantura była tak głośna, że interweniowała policja wezwana przez sąsiadów.
Kobieta stwierdziła, że mężczyzna już jej nie kocha i że to koniec ich związku. Na pożegnanie rzuciła, że jest w ciąży, a on nigdy tego dziecka nie zobaczy. I faktycznie odeszła. Jej telefon był nieaktywny, nie było też jej w restauracji, w której wcześniej pracowała. Marek nie wiedział, gdzie mogła się zatrzymać, a powodów do zgłoszenia zaginięcia nie było. Wtedy zdał sobie sprawę z tego, że praktycznie nic o niej nie wie. Karina pochodziła z miejscowości Braszków, około dwustu kilometrów od Bukaresztu. Tam się urodziła i wychowała. Pochodziła z rodziny patologicznej. Ojciec znęcał się nad żoną i siódemką swoich dzieci. W domu nigdy nie było pieniędzy, a rodzeństwo dzieliło się ubraniami między sobą. Gdy miała piętnaście lat, uciekła z domu. Od tej pory włóczyła się po kraju, zarabiała na siebie, pracując jako prostytutka. Miała dwadzieścia pięć lat, gdy poznała swojego przyszłego męża. Był to człowiek bardzo religijny. Znalazł Karinę przy drodze, gdy ta leżała pobita przez swojego klienta. Zaopiekował się nią, dał schronienie i w ten sposób para zaczęła się do siebie zbliżać. Zamieszkali razem, a po roku na świat przyszło ich wspólne dziecko. Niestety w domu się nie przelewało. Wzięli ślub, ale nie stać ich było nawet na wyprawienie wesela. Któregoś dnia nagle Karina zniknęła. Nie powiedziała nikomu, gdzie jedzie i czy kiedykolwiek wróci. Zostawiła tylko list, w którym poprosiła o wybaczenie i opiekę nad synkiem. Marek wiedział, że sam nie jest w stanie odnaleźć ukochanej. Dlatego wynajął prywatnego detektywa, który miał za zadanie ustalić miejsce jej pobytu. To zadanie nie okazało się trudne. Kobieta zamieszkała u koleżanki, z którą wcześniej pracowała. Marek pojechał tam i ze łzami w oczach prosił, aby do niego wróciła. Obiecał, że wszystko się zmieni i kobieta będzie szczęśliwa u jego boku. Karina poczuła, że wygrała. Zgodziła się wrócić, ale pod warunkiem, że nie będzie musiała wracać do sklepu, gdzie czuje się niechciana. Marek obiecał, że przez najbliższy czas, ze względu na ciążę, zaopiekuje się nią i zadba o wszystkie potrzeby.
Karina wróciła do domu, ale jej zachowanie znacznie się zmieniło. Była opryskliwa, często wdawała się w kłótnie, choć nie miała do tego podstaw. Praktycznie Marek, jakby się nie starał, to i tak zawsze robił wszystko źle. Ciągle było jej za mało, źle, niewystarczająco. Wpływała na każdy aspekt jego życia. Mężczyzna zaczął funkcjonować wedle jej planu. Wracał do domu na czas, wychodził kiedy mógł. Jeżeli Karina zechciała zjeść obiad w konkretnej restauracji, Marek miał tylko chwilę na zorganizowanie stolika. W innym przypadku czekała go kłótnia, która zawsze kończyła się groźbą odejścia, rozstania i wyjazdu do Rumunii. Marek panikował na samą myśl, że ukochana mogłaby wyjechać poza granicę, a Karina dobrze to odczytywała. Wykorzystywała ten fakt przy każdej okazji. Zmęczony psychicznie trzydziestoczterolatek popadł w depresję. Zaczął pić i stawał się wrakiem człowieka, a jego dziewczyna czerpała z tego prawdziwą radość. Któregoś dnia jednak sytuacja przerosła i Marka. Jego ojciec zachorował i trafił do szpitala. Choć w dwa tysiące osiemnastym roku medycyna była już na bardzo wysokim poziomie, nie umiała pomóc, gdy organizm zaatakował nowotwór. Załamany tą sytuacją syn starał się jak mógł, aby pomóc ojcu. Wyszukał najlepsze szpitale, kliniki i lekarzy. Był w stanie oddać cały majątek, aby tata mógł przeżyć. Karina jednak miała to za nic. Któregoś wieczoru stwierdziła, że szkoda wydawać pieniądze na kogoś, kto i tak pewnie za kilka lat umrze. Lepiej zostawić gotówkę na koncie, a człowiekowi pomóc szybko odejść, żeby nie cierpiał. Te słowa dla Marka były niczym ostrze wbite w plecy. Pierwszy raz wykrzyczał jej w twarz, że jest potworem bez serca. Przypomniał, że żyją na takim poziomie właśnie dzięki ojcu, który ciężko pracował na sukces, a ona teraz korzysta z owoców tej pracy. Karina spakowała swoje rzeczy i znów wyniosła się z domu. Tym razem Marek nie miał głowy do tego, aby zacząć szukać jej od razu. Zrobił to po około tygodniu i to, co odkrył, zrujnowało jego życie na zawsze.
Jego Karina wróciła do starych nawyków. Najczęściej można było ją spotkać na trasie wylotowej z Warszawy, gdzie świadczyła usługi. Klientów jej nie brakowało. Dobrze ubrana, w ciuchy od Marka, a w dodatku atrakcyjna, przyciągała napalonych podróżników. Wieść o nowej przydrodze szybko się rozeszła i bywało tak, że na parkingu w lesie stała kolejka chętnych na chwilę uniesienia. Marek był załamany, gdy odkrył prawdę. Kobieta, która miała zostać matką jego dziecka, była prostytutką. W dodatku miała męża i dziecko. On do tej pory o niczym nie wiedział. Teraz zrozumiał, dlaczego tak stanowczo wykluczała małżeństwo. Nie mogła wziąć ślubu po raz drugi. Jednak najgorsze było to, jak potraktowała własne dziecko. Zostawiła je i sama wyjechała szukać lepszego życia. Przecież mogła się rozwieść i zabrać syna ze sobą, ale był dla niej przeszkodą w realizacji swoich planów. Poczuł, że świat zawalił mu się na głowę. Karina okazała się zwykłą oszustką, ale nosiła pod sercem jego dziecko. Nie mógł pozwolić jej od tak zniknąć z jego życia. Nawet gdyby miał zostać samotnym ojcem, to chciał, aby tak było. Marek pojechał na trasę, na której pracowała jego dziewczyna. Wpadł w szał, kiedy zobaczył, że ta wsiada do jakiegoś samochodu i odjeżdża w głąb lasu. Ruszył za nimi jak w jakimś amoku. Wybiegł z samochodu i podszedł do drzwi tego drugiego. Zaczął walić w szybę i żądać, żeby Karina wysiadła. Przestraszony klient nie wiedział, co się dzieje. Kazał jej się wynosić z auta i sam odjechał, pozostawiając po sobie ślad boksowania kół. Między Kariną i Markiem wywiązała się awantura. Mężczyzna złapał ją za ramię i chciał wciągnąć do samochodu, ale ta się szarpała. W pewnym momencie wyswobodziła się i straciła równowagę. Upadła na plecy i przestała się ruszać. Marek stał przez moment, starając się zorientować w sytuacji. Uznał, że Karina straciła przytomność. Podszedł do niej i złapał ją za głowę, chcąc lekko unieść do góry. Wtedy zorientował się, że kobieta upadła na kamień. Jeden kamień, który znajdował się w tym miejscu i akurat w niego trafiła głową.
Chwycił za telefon i zadzwonił pod numer alarmowy. Powiedział, że ktoś potrzebuje pomocy, a ofiara jest w ciąży. Karetka pogotowia i policja zjawiły się po kilku minutach. Karina trafiła do szpitala, gdzie lekarze podjęli walkę o jej życie. Niestety zmarła na stole operacyjnym kilka godzin później. Marek wyjaśnił okoliczności tego zajścia. Wpadł w szał i nie mógł opanować wściekłości, gdy zobaczył, co robi matka jego dziecka. I tu spotkało go kolejne rozczarowanie. Okazało się, że Karina nie była w ciąży i nie mogła w niej być, ponieważ zabezpieczyła się przed tym kilka lat wcześniej. To było kłamstwo mające na celu zatrzymanie go przy sobie. Okazało się też, że dziewczyna była już notowana w kilku krajach Europy za kradzieże. W Niemczech była poszukiwana przez firmę zajmującą się ściąganiem długów. W Polsce kilka razy była notowana jako prostytutka, nawet w okresie, kiedy spotykała się już z Markiem. Dorabiała wtedy na drodze. To było również zaskoczeniem. Marek przecież zapewniał jej wszystkie luksusy, o jakich marzyła. Według śledczych po prostu taki miała styl. Nie umiała wyzbyć się starych nawyków, które sprawiały jej przyjemność i satysfakcję. Marek przyznał się do winy i złożył obszerne wyjaśnienia. Sąd, uznając wszystkie okoliczności łagodzące, skazał go na karę roku i sześciu miesięcy pozbawienia wolności. Adwokaci skazanego odwołali się od wyroku, a sąd wyższej instancji skazał go na dwanaście miesięcy odsiadki. Marek odbył zasądzoną karę w całości i w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku wyszedł na wolność. Nadal mieszka w Warszawie i prowadzi sieć sklepów. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku wziął ślub ze swoją pracownicą. I tak kończy się dzisiejsza historia. Krótka znajomość zaprowadziła Marka za kraty. Naiwnie wierzył we wszystko, co słyszał i dał się zwieść czułym słowom i pięknym oczom. W gruncie rzeczy trafił na perfidną prostytutkę, która szukała łatwego życia. Gdy je znalazła, wróciła do starych nawyków. Ta historia ma też drugie dno. Pokazuje, że niektórzy ludzie w ogóle się nie zmieniają, natomiast inni zmieniają się całkowicie. Marek, niegdyś łowca kobiet w klubach, stał się facetem, który dla jednej kobiety mógł zmienić całe swoje życie.
Dziękuję Wam za wysłuchanie dzisiejszego podcastu i zapraszam na kolejny w niedzielę. A w poniedziałek, piątego lutego, premierowy podcast na nowym kanale. Słuchajcie niedzielnego odcinka i śledźcie mnie na moich profilach po więcej szczegółów. Do usłyszenia.